Że po prostu siedzi we mnie nadal ta mała dziewczynka, która zawsze chciała być księżniczką. I po prostu to ona kliknęła zamów i wpisała numer karty i numer C V V. Cześć, witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was z obiecanym mierzymy. Jak zresztą widać po moim outficie, mam już na sobie jedną sukienkę, którą zresztą miałam na ostatnim weselu i też widzieliście ją na zdjęciu, na karcie społeczności. Natomiast pokażę Wam dzisiaj wszystkie zamówienia, które poczyniłam z okazji nadchodzących wesel. Łącznie w tym sezonie mam trzy. No i jakoś tak w szale zakupowym zamówiłam ich sporo. Chcąc pomierzyć, oczywiście wszędzie jest możliwość bezpłatnego zwrotu. Większość sukienek zamówiłam na Shein i nie będę tutaj się zagłębiała w słuszność tego kroku, bo po prostu przeglądając różne strony, zarówno polskie, jak i zagraniczne, tam najwięcej sukienek mi się spodobało. Zamówiłam za własne pieniądze, no i też większość z nich będę zwracać. No i też mam dwie sukienki z ASOSa. Mam nadzieję, że ten filmik będzie pomocny, a przynajmniej miło spędzicie ze mną czas. Dajcie znać, czy też taką odmienną formę filmów chcecie u mnie zobaczyć poprzez chociażby kciuka do góry. Też koniecznie komentujcie, co sądzicie o poszczególnych sukienkach. No i też zachęcam do subskrypcji mojego kanału i już zaczynamy. I omawiając pierwszą sukienkę, którą mam na sobie, pewnie część z Was zastanawiała się, skąd ona jest i ile kosztowała. Otóż to był jeden z tańszych zakupów. Zamawiałam ją na Shein i tam był kod zniżkowy i zapłaciłam za nią jakieś siedemdziesiąt chyba sześć. Także niewiele, piętnaście złotych na krawcową, bo musiałam ją zwęzić. To jest S K, natomiast była minimalnie za szeroka. Także krawcowa po bokach ją zwęziła, dlatego że zamek jest z boku, z tyłu jest gumeczka. I po zwężeniu wydaje mi się, że wygląda bardzo ładnie i też bardzo dobrze się w niej czułam, bo tak jak mówiłam, byłam w niej na weselu. Tutaj też jest rozcięcie, takie mało widoczne, natomiast jest, jest halka pod spodem, więc też nic nie prześwituje, można nałożyć dowolną bieliznę i nic nie będzie widać. Uważam to za bardzo udany zakup. Potem pospisuję z metek, jaki jest skład tych wszystkich sukienek i wypiszę Wam najwyżej w opisie, żeby teraz się na tym nie skupiać. To jest kolejna sukienka z Shein. Taki troszeczkę bardziej letni vibe i gdyby nałożyć do tego powiedzmy jakieś płaskie buty e, czy nawet trampki, to myślę, że idealnie by pasowała. Natomiast też wydaje mi się odpowiednia na jakąś imprezę okolicznościową, czy to wesele, czy jakaś inna impreza. Osobiście mi się bardzo podoba. Tutaj ten odsłonięty brzuch, w ogóle śmiesznie, bo tak jakby jest takie wycięcie pod cyckami, także jak ktoś ma większy biust, to nie wiem, to może mu tam pod spodem e, wyjść. No i oczywiście te rękawy i bardzo podoba mi się dekolt. Ja taki dekolt bardzo lubię, czy to w bluzkach, czy właśnie w sukienkach. Długość też jest taka troszeczkę przed kostkę.
Tak wygląda z tyłu. Jest bardzo leciutka, jest naprawdę tak lekka, że nawet jak się spocimy, to totalnie nic nie będzie widać. Były różne kolory, chociaż one były dosyć do siebie zbliżone, takie bardziej pastelowe. I tak wygląda kolejna kreacja, tym razem z ASOSa, i już tak naprawdę ją zwróciłam, tylko jeszcze nie nadałam. Ale teraz jak na siebie patrzę w lustrze, to muszę Wam powiedzieć, że mi się podoba. <laughs> Podoba mi się i nie wiem, czemu wtedy mi się nie podobało. Może dlatego, że wydawało mi się, że to ramię, które ja w sumie tak sobie zakładam, ale ono nie ma tutaj żadnego paseczka silikonowego, więc de facto nie będzie się trzymało na ramieniu cały czas. Wydawało mi się, że to będzie mało praktyczne i nie będzie się dało w tym tańczyć. Ale zrobiliśmy próbę i w sumie da się tańczyć i to wcale nie krępuje ruchów. Tutaj jest tak jakby gorset, bo nawet czuję druciki, ten jeden jest jakiś taki wykrzywiony, więc pewnie trzeba było trochę go ogarnąć. Cycki też są tak dosyć zwarto trzymane. No i też wszystko tutaj jest bardzo dopasowane. Fakt, że to jest dosyć gruby materiał i muszę sprawdzić, co to jest. Natomiast docelowo i tak jestem roznegliżowana. Finalnie w klimatyzowanym pomieszczeniu nie będzie tak gorąco. No i naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Nie wiem, jakoś tak mi się teraz podoba. Tak wygląda tył. I tutaj też jest taki jakby dodatkowy materiał, więc śmiało można jeść i też nic się nie odznacza. I tak wygląda kolejna sukienka. Ja wiem, e, mocno odsłonięty dekolt. Pamiętam, że kosztowała ponad dwie stówy, chyba dwieście siedemdziesiąt dziewięć. E, nie wiem, czy tam były jakieś kody zniżkowe. No to jest e, dosyć cienka, dosyć lekka. Tutaj też są poduszki, więc nie każdy lubi. Natomiast te poduszki też tak jakby tworzą kształt klepsydry, więc to też w sumie jest na plus. Wszystko prześwituje, więc tutaj albo brak bielizny, albo jakaś taka naprawdę jak pajęczynka, bo zobaczcie, no wszystko tutaj widać. Dobrze, tutaj jest tak jakby dodatkowy materiał na krzyż, więc przynajmniej nie widać przodu, <laughs> ale pośladki wszystko widać, także no nie wiem, może na jakiś, na jakiegoś sylwestra, czy na jakąś po prostu imprezę, na jakiś karnawał e, można ją nałożyć, czy na wesele? Nie jestem przekonana, bo może to zgorszyć na przykład starszych członków rodziny. Ogólnie mi się podoba, bo jest bardzo seksowna, e, no i też jakoś nie odsłania za mocno nóg, jeżeli na przykład nie lubicie. E, kolor też jest piękny, to jest taka mięta. Finalnie ją będę raczej odsyłała, bo też to jest taki lekki materiał i kosztował niemało, więc y, chyba odeślę. I tak wygląda kolejna sukienka, którą zamówiłam na Shein. I mimo że może to nie jest odpowiedni kolor na wesele, też mam jeszcze czerwoną, chociaż czarny i czerwony to są dosyć śliskie tematy na wesele, natomiast innych kolorów nie było. Był chyba wrzosowy, ale on mi nie odpowiadał. Także mimo że to jest może niezbyt pasująca kolorystyka do wesela, to sukienka mi się naprawdę bardzo podoba. Tego nie była droga, bo ze wszystkimi zniżkami kosztowała sto trzydzieści sześć złotych i bardzo dobrze się w niej czuję. Naprawdę totalnie nie krępuje ruchów. To jest rozmiar S i wszystko idealnie jest dopasowane. Ona też się zapina tutaj aż nad kark.
No i ogólnie sukienka jest w miarę ciężka, przez to, że tutaj troszeczkę mamy warstw, bo tutaj nie dość, że tiul jest przy każdej warstwie, no to jeszcze ta podszewka jest taka dosyć konkretna. Oczywiście buty do tego nie pasują, mam czarne sandałki, natomiast nie chce mi się teraz ich zmieniać. Jak pierwszy raz ją mierzyłam i byłam bez makijażu, wiecie, taka blada, nie miałam samopalacza, to wydawało mi się, że wyglądam jak z rodziny Addamsów. Natomiast teraz wygląda to naprawdę ok. Do tego jeszcze dorzućmy jakieś dodatki, e, bardziej dramatyczny makijaż, fryzura i myślę, że miodzio. A tak wygląda jej wersja w kolorze czerwonym. Czuję się troszeczkę jak biedroneczka <laughs> przez tą czerwień i te kropeczki. No i tutaj nie jestem pewna, czy ona jest dobrze uszyta, bo jakoś tak dziwnie to zjeżdża. A może ja po prostu mam i cycki jakieś nieforemne. Mimo wszystko obie te sukienki są piękne, ten krój naprawdę jest piękny, natomiast jest, tak jak mówiłam, ciężki i jest mi dosyć ciepło w tych sukienkach, także może bardziej już na wesele w okresie jesiennym, bo ile na sali będzie na pewno klima i wszystko będzie ok, no to może być ciężko wytrzymać na przykład w kościele, czy po prostu, wiecie, po drodze. A tutaj y, sukienka y, będąca spełnieniem marzeń niejednej dziewczynki, <laughs> która chciała być księżniczką, brakuje tylko korony i można iść na bal. Nie wiem, co mną kierowało, jak zamawiałam tą sukienkę. Może dlatego, że ładnie wyglądała w niej modelka. No i też w sumie jest tutaj negliż, który lubię. Fakt, że też cycki są w negliżu i tutaj są takie jakby druciki. No i one niby trzymają to wszystko, natomiast pewnie jakbym się mocno pochyliła. Też nie, może nie. Akurat moje cycki nie wypadają, ale większe by może wypadły. Chociaż wydaje mi się, że większe by lepiej wypełniały to wszystko, bo ta miseczka jest chyba za duża, albo te druciki są tak ułożone. No to wygląda jak taka typowa sukienka na bal maturalny. Nie uważacie? Tutaj jeszcze to, no nie wiem, co mną kierowało. Po prostu chciałam się poczuć jak księżniczka. <laughs> No i, i czuję się w sumie, brakuje mi tylko korony i karocy. To jest już, myślę, ostatnia sukienka, jeszcze mogłabym Wam dwie pokazać, natomiast trochę wstyd. <laughs> Myślę, że gdyby nie było tych rękawków, które, <laughs> zobaczcie, one naprawdę wyglądały jak na jakiś bal maturalny, czy po prostu jakaś księżniczka. Gdyby na przykład to wszystko było w tiulu i kończyło się tutaj, no to myślę, że ta sukienka byłaby znacznie lepsza. Ogólnie jest ładna i też dlatego ją zamówiłam. Może po prostu siedzi we mnie nadal ta mała dziewczynka, która zawsze chciała być księżniczką. I po prostu to ona kliknęła zamów i wpisała numer karty i numer C V V.
I pożegnam się z Wami w ostatnim zamówieniu. To co prawda nie jest sukienka na wesele, ale to jest po prostu zamówienie, <laughs> które złożyłam przy okazji tych innych. Chociaż tak naprawdę to nie jest sukienka, bo to są shorty. Cwane, nie? Zobaczcie. I do tańca, i do różańca, bo nogi zakryte. Bardzo fajne na okres letni, czy nawet na jakieś takie mniej podniosłe imprezy. Myślę, że na poprawiny śmiało mogłabym to nałożyć. To już jest wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik był pomocny, że miło spędziliście czas. Może był dla niektórych inspiracją do własnych zakupów. Dajcie znać, które sukienki Wam się podobały. Możecie utworzyć nawet na przykład top trzy albo pięć e, najlepszych sukienek po kolei, która była najlepsza, a która najgorsza. No i też dajcie znać, czy chcecie zobaczyć więcej tego typu treści na moim kanale. Ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć! I prawie ten.
Ci
Cipa na wierzchu.
Jest okropne.
Naprawdę?
Okropne.
Emil, nie mów tak, serio? Taka księżniczka, taka wróżka, wróżka zębuszka. Przodek, nie żryj tego. Nie jest tego myszką.